Rozkurwić.
Oj, oj, oj.
O kurwa.
Oj, oj, oj.
Co robiło?
Ja zdepoluję, dobra.
Jak chcesz to ready, Talkera?
Nie wiem, czy przeżyję.
Co? Widzisz? Ja mu to wyłączam. <laughs> Na klacie.
3, 2, 1.
O, to już ten.
Ja, a czemu ona się spływała jeszcze?
Dobra, palę, palę, palę. Resetuje się.
Super.
Full chip.
Zajebiście.
I książki do pierwsze znikają, więc...
Dobra.
I co, zostawiamy gate'y, żeby było bezpieczniej?
<clears throat>
Tak.
Czarnuchę musimy zabić i spierdalamy od razu, dobra? Musimy to po kolei zrobić, no bo i tak się pewnie wypierdolę, ale...
Poczekaj, zmienię spele.
Ta. Polimorfa masz?
Futrzek, futrzek, futrzek.
No właśnie tak, ustałem polimorfa. Rzucę polimorfa i od razu Spirit Hunter.
Dobra, dobra, to na grubego, nie?
Niech leci.
Dobra, uwaga. Go.
Raz, dwa, trzy.
Sam.
Ready jesteś?
O jest, chłopy, chłopy, chłopy!
Ej, party, party.
Cofka do tyłu, cofka do tyłu, cofka do tyłu,
No.
O kurwa, no.
cofka do tyłu. Uwaga, nie, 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 nie na te moby.
Ja odagruję, ja odagruję.
Nie.
Dobra, dobra, i będziemy musieli się tu bić, będziemy się musieli tu bić. To jest jakiś normalny teamek.
Polacy, Polacy.
To jest jakiś normalny teamek.
Zakręci w lewo, za blisko.
Uwaga, i kiedy będziecie mieli?
Za blisko, nie, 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 poczekaj, za blisko, za blisko.
Ready, ready.
Oni to wygrają. Odsuńcie się, to jest golem. Mamy trzech melaczy. Ja bym wyszedł w ogóle stąd, póki mamy okazję.
Dobra.
O, pięknie, kurwa.
O kurwa!
Chodźcie do góry, chodźcie do góry,
O, jeszcze kolejny
Małpa chyba.
chodźcie do góry.
Na górę, na górę.
Chodźcie do góry, chodźcie do góry, chodźcie do góry.
Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę.
A to ja bym montował.
No, wyjdźcie
Nie, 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 będą łapać, będą łapać.
Nie damy rady.
Jest Polhammer.
Dwa teamy są.
Wiem, jest Polhammer.
No.
Dobra.
Wyjdźcie z tych mobów.
Przepalmy się, przepalmy się,
Skocz tu.
Buty na górę, buty na górę, buty na górę, mam bomby, mam bomby,
przepalmy się.
No, no.
mam bomby, buty na górę, buty na górę. I będę walił stuna.
Przepalmy się.
Dobra.
Kurwa, będziemy mieli kanapkę.
Dobra, ta, będziemy mieli kanapkę.
Tak, tak.
Ja się przepalam, wyjebane.
Dobra, spróbuję tutaj ich spowolnić trochę. Jeszcze. Są na górze? Są na górze?
Nie złapał, nie złapał nic.
Tak.
Nie, są na
Nie zeszli, nie zeszli, nie.
Nie zatrzymujcie się, nie zatrzymujcie się, jest lipa w chuj.
montach, na montach.
Tak, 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 tak.
Cały czas, ale
W lewo, w lewo, w lewo, w jedną stronę, w
Buduję, buduję.
dziękuję cały.
jedną stronę, w jedną stronę, w jedną stronę.
Tak, SW, SW, SW,
Już w lewo.
Okej, w portalu?
SW. SW?
Musimy się z nimi, ja bym się z nimi klepał.
Nie, możemy się bić już.
No klep, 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 tylko żeby drugie party nas nie wjebało.
Tak, tak, uwaga, dobra.
Ja Kalkara.
5 sekund będę miał ten, coś, będę coś miał.
Dobra, jak złapię, to
Uwaga, 3, 2, 1.
Ma jakiś ile blisko jest?
Łapie! Trzech na mnie stak!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Oj, dobra,
Dobra,
Dobra, wyszli,
wyszli.
sklinsowali, dobra, cofka, teraz kajtujemy, kajtujemy dół, kajtujemy dół, kajtujemy dół,
wyszli, wyszli.
W drugą, w drugą chodźcie, bo tamci nam a chuj.
kajtujemy dół.
Wjechali nam na plecy.
Oni są na montach, oni i tak będą nam kurwa robić tą kanapkę.
Ta. <laughs> No to wejdźmy w nich, chuj, przetasujmy się.
Dobra, za ile macie, za ile macie?
Przeszli, dobra.
O, git jest.
Ready, ready, ja ready.
Dobra.
Talkara?
Uwaga.
8 sekund, 8 sekund.
Dobra.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10.
Łuki rozdzielcie się, bo oni łuki łapią dwóch naraz, dwie naraz łuki.
4,
Dobra.
Czekaj, ja kurza.
3.
Dobra, resetuje się, resetuje się, git.
Dobra, i teraz konter, konter, konter tam!
Dobra.
Luluś, Luluś!
No! O, nic nie
Dobra, nie wyszło nic.
TMS-a dostałem.
ściągnęło, kurwa.
Dobra. Jest okej, jest okej.
Ja pierdolę.
O.
Chcieliśmy walkę.
Zaraz tamci im na plecy wejdą, teraz im wejdą.
Macie coś? Macie coś?
Tak, stójcie, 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 może im na plecy wejdą, to jest świetny pomysł.
Mam, jak coś.
Tak, no.
O, teraz atakuj, teraz atakuj, nie
Mogę ich ściągnąć, mogę ich
Nie, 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 nie,
daj.
ściągnąć.
nie, cofnij, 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 bo teraz już tak.
Nie, nie.
Słuchajcie, bo oni mogą wypłacić.
Teraz my musimy.
Tak, oni tu mają front, oni tu mają front.
No.
Można im pierdolnąć, bo mamy...
Chcą na czołka walić.
Ja ready, ready.
Ja gotowy, ja też.
Dobra, uwaga, uwaga, jesteście ready?
Mhm.
Uwaga, będzie mnie łapał ten koleżka. Jeszcze za daleko mają ten backline, za daleko mają ten backline.
Odpaliłem się, no.
Uwaga!
Ale oni się podpalali.
Teraz! Juluś, Juluś.
Nie, bo w nas wjechał ten.
Dobra.
O kurwa, nie.
Dobra.
No tak, no skontrował, no normalna sprawa.
To front jest.
Cofka, cofka, cofka i kajtujemy w tył, kajtujemy w tył. O, klis, klis, klis na to! Kajtujemy w tył, kajtujemy w tył.
Ej, front? Jakbyśmy wyjebali?
Dobra, dobra, ej, ej, oni są na low, oni są na low, dobra, idziemy.
Atak, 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 no.
No.
Puszujemy to, puszujemy to, puszujemy to, puszujemy to. Puszujemy to i za...
8.
Dobra. Przepałka, przepałka, panowie.
Okej.
Dobra,
Tutaj ty, a nie, tego
Dobra,
uwaga, będę
tanka wywalamy?
ready.
łapał teraz. Juluś. Juluś leży, leży, Filipek.
Już padł, już padł, już padł.
Dobra, Ice Pick.
Filipek dać.
Chrupcio jest jakiś do wyjebania. Proszę bardzo.
Tak, idziemy, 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 idziemy. Puszujemy to, puszujemy to, puszujemy to. Puszujemy cały czas, puszujemy cały czas i uwaga, będę coś łapał. Ice Picka, Ice Picka, uwaga, uwaga.
Ej, we mnie wchodzą, we mnie wchodzą, we mnie wchodzą.
Ice Pick. Dobra, zestunowani zostali. Def tank, i mamy def tanka do pomocy na heala.
Dobra, zajebiście, zajebiście. Zargi, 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 zargi.
Def tank do pomocy na heala.
Rotuję.
Aj, sorry.
Nie, kurwa, nie, nie. Zabij go, kurz.
Dobra. Musimy to zajechać, musimy to zajechać.
Padli, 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 padli.
O, dobra, dobra, dobra. Dobra.
Żyjecie?
Tego ułakara,
Wracać czy...
Kurwa, zajechał mnie ten Warhammer, panowie.
ułakara w nas.
Kurwa, też padłem. Gdzie jest kurz?
O to mnie też zajebie.
Gdzie jest kurz?
Kurzu, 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 kurzu.
Ja byłem kurwa daleko w drugiej stronie, sorry.
Pomóż, pomóż.
Jestem cały czas, mordo.
No, no, wiem, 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 widzę, widzę. Ale on mnie zajebie chyba.
No.
Kurwa.
Leży.
Nie pozbieracie tego.
Zabiłeś go?
Musicie.
Zobaczcie, czy mają jakieś heavy mounty, wiecie, jakiś wash.
Ja pierdolę, stary, kurwa, młyn jak chuj, nie?
Kurwa.
Kurzu, musimy to wszystko zebrać teraz.
To zapierdalaj i to w 3 miga, bo...
Ja dostałem badunga na
A, monty
No kurwa,
sam koniec
przy dupie.
próbuję, próbuję.
takiego, kurwa.
Monty przy dupie mieć.
Wypierdalaj, wypierdalaj jedzenie i kurwa monty, nie?
Tak. Wiem.
Ta, walulable, ale <laughs> kurwa.
Wiem, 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 wiem. Ja pierdolę.
Kurde,
Stary, tu jest trzy.
Ej, ale wy tam.
szkoda, że Heniek tym deftankiem nie dał rady tam tego heala naszego wybronić. Ja jeszcze próbowałem, ale...
Kazałeś się wlewać tam w nich, no to się <laughs> wlałem, nie wiedziałem, że oni.
No ale musisz, wiesz, no deftank, nie? To... <laughs>
Gdzieś się kurwa wylał, a nie wlał.
No.
Tu.
Deftank musi deftankować, jak jest ten.
Ej, tam macie chyba dojazd high coś tam.
Nie no, żart.
High Stone.
Kurwa.
High Stone Mount?
Czy coś takiego było?
Dajcie się chłopakom skupić, niech tam <laughs> zbiorą, jak leci.
Powiem wam, jak chuj tam siadł, nie? Jeszcze pisali do mnie w trakcie, że coś tam, nie? Pojebało ich.
Ty, kurzu, miałeś regenerację HP już, powiedziałem.
No, mogę ci pokazać, jak to u mnie wyglądało. Ja miałem zero many i kurwa chłop wrócił się ci na i pierdoląć i chyba go zabiłeś. I ja dzięki temu zmontowałem i dojechałem. Dobra, panie, ja już więcej nie zmieszczę. Chociaż leżą graty, kurwa, nic z tego nie udziergam. Mam trochę hajsu, także może z jednej osoby się to zwróci.
Czwórkowe wywalaj jak masz. Jak masz czwórkowe, to wywalaj.
No właśnie. Nie, nie mam za bardzo co.
Nie, bo tu jest jakaś popierdolona ilość hajsu, nie?
Tak, no, no.
Tu po trzy.
A nie macie nigdzie tam dojazdu, nie? Z czarnych tak blisko.
Nie wiem, stary. Tu jest po trzy bańki w trupach, po trzy bańki w trupach i nie możemy tego podnieść.
No mówię, że jest dojazd.
Skąd jest dojazd?
No. Muszą się cofnąć na tą mapę, z której żeśmy wjechali.
River Corpse Path, River Corpse Path.
Zobacz.
Jedyne, co widzimy teraz.
No, River Cops.
Jakieś piątkowe syfy jak masz, to wywalaj.
No ale nie ma jeszcze, nie ma tego tak w chuj, jest po prostu trochę.
Wszystkie śmieć, roby i tak dalej.
Dobra, panowie, ja nie wiem, RK chyba do miasta w takim razie, tak?
No myślę, że no, <laughs> najlepsza opcja, nie?
No to teraz wykmincie wyspę, dajcie mi prawa i ja od razu wam to zrzucę.
Tak, jest, wyspa jest.
No, no trudno, ze 2 miliony przeżyły.
Mhm.
Hehehe.